Wykład o pierwszej pracy w PWSZ w Tarnobrzegu. Zespół szkół nr 1 odwiedzili goście z zagranicy. Uczniowie Małego Księcia zagrali z koszykarzami Siarki. Spotkanie z cyklu Pierwsza Praca zorganizował w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Tarnobrzegu tutejszy Wydział Zamiejscowy Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Rzeszowie. Podczas gdy na auli o rynku pracy mówili specjaliści, na korytarzu uczelni funkcjonował punkt konsultacyjny. Tu wszyscy zainteresowani mogli wykonać badania testowe określające preferencje i predyspozycje zawodowe, czy skorzystać z bezpłatnych porad doradców zawodowych z Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej w Tarnobrzegu.
Poszukiwani są specjaliści, czy też osoby z wykształceniem technicznym, inżynieryjnym. Takie jest ogólnie zapotrzebowanie w kraju, w Unii Europejskiej, tak? Humanistów, czy też osób z wykształceniem takim humanistycznym ogólnie właśnie, czy też po naukach społecznych mamy już przesyt.
Praca, i to nie tylko ta sezonowa, czeka także poza granicami Polski.
Mamy sporo ofert dla inżynierów rozmaitej maści, mamy dla pielęgniarek, dla opiekunów osób starszych, dla pracowników budowlanych. Gama zawodów jest dosyć szeroka. Niemniej jednak są pewne ogólne warunki, które należałoby spełnić, to znaczy na ogół pracodawcy oczekują pewnego doświadczenia zawodowego oraz znajomości języka w stopniu komunikatywnym. Najczęściej pożądany jest to język angielski bądź niemiecki.
Osoby niezdecydowane co do swojej przyszłości zawodowej mogą skorzystać z pomocy specjalistów, którzy pomogą im nakreślić ścieżkę kariery.
Myślę, że dzisiaj młody człowiek powinien skorzystać z oferty takich fachowców. My takich fachowców jako Wojewódzki Urząd Pracy mamy po to, żeby nie ulegać pewnym stereotypom, żeby nie ulegać namowom, czy to kolegów, czy to środowiska.
Osoby, które chciałyby skorzystać z pomocy doradcy zawodowego, powinny przyjść do Centrum Informacji i Planowania Kariery Zawodowej w Tarnobrzegu, które mieści się na placu Bartosza Głowackiego 34. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych nr 1 jest zaangażowany w projekt Schools Communicating Understanding for Business Awareness, czyli w skrócie SCUBA, przedsięwzięcia mającego przygotować młodzież do pracy na globalnym rynku, realizowanego w ramach programu Comenius.
Tutaj jest szereg zaplanowanych działań, które pozwolą młodzieży odkryć naszą kulturę, podzielić się tą polską kulturą, jej unikatowością z uczniami z innych krajów, ale również przy tym samym, prawda, poznać unikatowość innych kultur. Uczniowie nauczą się, jak Rozwiązywać konflikty, które mogą się pojawić w pracy właśnie w Polsce, ale również i za granicą.
W listopadzie na wymianie za granicą byli uczniowie zespołu szkół nr 1. Tym razem oni goszczą cudzoziemców. Do Polski przybyło 10 nauczycieli i 19 uczniów z Niemiec, Belgii, Czech i Turcji. Uczniowie nie mają problemu z porozumiewaniem się.
Jakoś dajemy radę, jeżeli nie, to pokazujemy, staramy się bardziej językiem niewerbalnym.
Na różne sposoby, ale dogadujemy się.
Właśnie, dajemy radę.
Jest dobrze.
Goście z zagranicy w Polsce są po raz pierwszy.
Yes, it's my first time.
Jestem tu po raz pierwszy, mam polskich przyjaciół w Belgii, są bardzo mili. W końcu udało mi się tu przyjechać.
Time I came. <laughs> The girl I'm living,
Koleżanka, u której mieszkam, jest bardzo miła. Czasami mamy małe problemy z angielskim.
it's kind of hard with the English.
Poprzez projekt Scuba młodzież z Europy ma możliwość poznania polskiej kultury. Dużo problemów sprawia im język polski.
Oh, it's really hard
Jest naprawdę trudny. Poważnie, ten akcent, mój Boże, nie nauczymy się go. Jest dla nas za trudny.
for us.
Goście z zagranicy będą w Polsce do czwartku. Przez 3 dni w obu salach Tarnobrzeskiego Domu Kultury zaprezentowanych zostało 12 propozycji teatralnych grup nieprofesjonalnych.
Przedstawienia prezentujemy tam powiedzmy dwa razy w roku, prawda, na naszych premierach. Młodzież się napracuje i taka konfrontacja teatrów lokalnych to jest potrzebna, bo te teatry amatorskie, choć teraz to słowo amatorski troszeczkę tak jest, nie? Ma trochę inne no, takie znaczenie, ale to jest teatr, który ludzie robią z serca i ta ich twórczość, chęć pokazania tej twórczości jest ważna. Te emocje, które oni przenoszą później i funkcje, które spełnia taki festiwal, to myślę, że to utwierdza ich w przekonaniu, że może że nie chodzi o jakiś wielki artyzm, nie? Bo nie chodzi w teatrze amatorskim o taką rzecz, tylko chodzi o to, żeby oni się nauczyli bycia sobą, prezentacji na scenie, a to w życiu się może później w każdych zawodach przydać i do tego zmierza właśnie taki festiwal.
Przez cały weekend można było obejrzeć przedstawienia dla dzieci, spektakle poetyckie, humorystyczne scenki dla nieco starszych widzów oraz widowiska taneczne. Oprócz grup działających w miejscowym Domu Kultury do zaprezentowania swoich umiejętności zaproszono zespoły z Sandomierza, Ślęzaków oraz zaprzyjaźnionego ośrodka kultury Dorożkarnia z Warszawy. Była to znakomita okazja do konfrontacji swoich propozycji.
No, myślę, że to no, taka nutka jest, nutka takiej rywalizacji, a to jest dobrze, bo ciekawi jesteśmy na przedstawienia inne, chcemy zobaczyć, jak pracuje młodzież, jakiej konwencji teatralnej, jakie sztuki wybierają, a poza tym jeszcze wchodzą do tego przyjaźnie, teatry się zaprzyjaźniają między sobą, wymieniają doświadczenia. Myślę, że to jest takie istotne.
Ale to nie wszystkie propozycje z okazji Dni Teatru. We wtorek na sali widowiskowej prezentowały się zespoły z przedstawieniami obcojęzycznymi, a dzisiejszego wieczoru miał miejsce wernisaż wystaw towarzyszących, prezentacji nowego wydawnictwa oraz pokaz filmu poświęconego wybitnemu aktorowi Krzysztofowi Kolbergerowi.
Tu codziennie powstają malownicze jaja i półmiski z gliny, baranki i króliczki z masy solnej i wiele innych świątecznych ozdób. Każda pracownia znajdująca się w warsztatach odpowiada za coś innego.
Nasza młodzież bardzo chętnie tę pracę wykonuje, ponieważ jest to jakiś taki zakres czynności, który muszą wykonać w jakimś terminie i to jest właśnie ich mobilizacja do tego, żeby jak najwięcej tego zrobić, żeby jak najpiękniej, ta taka między sobą nawet rywalizacja, żeby każdy coś zrobił od siebie.
Uczestnicy warsztatów wkładają wiele serca w przygotowanie każdego, nawet najdrobniejszego elementu.
Niektóre, tak jak dzbanki, co są pracochłonne, więcej, no to dłużej schodzi mnie wykonać ten dzbanek. Tak jak na bieżąco jest robione.
W razie potrzeby fachową pomocą służą również opiekunowie.
Pomysły są tak troszkę nas instruktorów, troszkę młodzieży, dajemy wenę twórczą.
Wykonane przez uczestników warsztatów świąteczne ozdoby trafią do osób, firm oraz instytucji, które wspierają na co dzień działalność placówki.
Wy myślę też zróbcie dwie drużyny w miarę równe, nie żeby tylko...
Takie spotkania to nie tylko propagowanie aktywnego trybu życia, ale również promocja tarnobrzeskiej drużyny. Szkoły nie trzeba było namawiać do udziału w wydarzeniu.
Taką informację otrzymaliśmy z Urzędu Miasta, iż istnieje taka możliwość, że uczniowie mogą skorzystać z takiej niekonwencjonalnej lekcji wychowania fizycznego. Nie zastanawialiśmy się długo i ku ogromnej radości naszych uczniów, co słychać i widać, wyruszyliśmy tutaj do hali Osiru i uczestniczymy w tym wydarzeniu.
Dla koszykarzy Siarki była to raczej zabawa. Choć obserwując przebieg gry można było zauważyć wiele podań, jak i efektownych wrzutów do kosza.
Ja bardzo lubię takie inicjatywy z młodzieżą. Myślę, że oni byli bardzo zadowoleni, bardzo im się to podobało, a my myślę, mieliśmy też przy tym dużo zabawy.
Dla uczniów było to niezwykłe przeżycie.
A bardzo dobrze, choć <laughs> nie mieliśmy <laughs> wielkich szans, ale zabawa była i to najważniejsze.
Gdy tylko zabrzmiał końcowy gwizdek, koszykarze Siarki zostali otoczeni przez swoich młodych fanów. Każdy z nich chciał dostać autograf. Zwieńczeniem spotkania uczniów z Małego Księcia z koszykarzami Siarki Jeziora Tarnobrzeg było wspólne grupowe zdjęcie.